Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was ponownie na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was materiał kosmiczny. I nie, nie będą to Star Warsy, będzie to nawiązanie, a w zasadzie powrót do klasycznej serii Space. I zrobimy sobie to zestawem Galaktyczny Odkrywca. Zestaw ten jest hołdem dla zestawu 497, wydanego w 1979 roku, tak więc masę lat do tyłu, długo mnie jeszcze na świecie nie było. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak ten remake wygląda, zapraszam Was oczywiście do dalszej części tego materiału. A tak ten zestaw prezentuje się na stoliku, możemy sobie zerknąć już na niego z bliska. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, to tutaj to duże logo 90 lat zabawy. Oczywiście jest to zestaw jubileuszowy wydany w tamtym roku. I co ciekawe, on kosztuje katalogowo 480 zł bez grosza. I pomimo, że od jego premiery minęło już ponad pół roku, to ta cena wcale nie jest taka zła, bo nawet poza Lego Store czy tam Lego Shopem można go kupić za około 460 chyba, czy 450 zł. Tak więc biorąc pod uwagę, że na miejscu dostaniemy jeszcze punkciki, to ta cena nadal się trzyma. Z drugiej strony natomiast jest to bardzo dobra cena, bo spójrzcie, 1254 elementy, a do tego mamy aż 4 minifigurki. Dwie będą w takim czerwonym kosmicznym skafandrze oraz dwie w białym. Tył opakowania prezentuje się bardzo dobrze. Mamy tutaj przedstawioną całą masę scenek z tym zestawem i jest to genialna rzecz. Bardzo pobudza wyobraźnię, chociaż teoretycznie jest to zestaw dla kategorii wiekowej 18+, czyli taki bardziej chyba kolekcjonerski niż zabawowy. No ale dobrze, od lewej strony możemy zauważyć ikonografię, w zasadzie grafikę naszego galaktycznego odkrywcy i jego wymiary. Tak więc szerokość to jest 32 cm, długość to 52,5 cm. Poniżej mamy tutaj pokazaną taką strefę komfortu, chyba tak to się nazywało, jeśli czytałem dobrze opis tego zestawu. Kolejny widok, tu już mamy widok na kabinę, tutaj jakiś wyłaz, luk ładunkowy. No prawdopodobnie coś tutaj nasz astronauta kombinuje.
Kolejna scenka to jest to, że mamy tutaj otwieraną, zamykaną rampę wyładunkową z tyłu naszego statku. Bardzo fajnie. Tutaj jest przedstawiony w trakcie lotu. Z tyłu mamy planetę. W zasadzie nawet nie bardzo wiem, jaka to jest planeta. Pewnie powinienem się dowiedzieć. No a już ostatni rysunek tutaj to są nasi astronauci, odkrywcy, którzy podróżują, no właśnie, na takich, nie wiem jak to nazwać, pojazdach kosmicznych. One są tak naprawdę silnikami naszego odkrywcy. Jak to jest zbudowane i jak to działa, totalnie nie mam pojęcia, ale myślę, że to by była świetna zabawa sobie popodróżować na takim silniku w przestrzeni kosmicznej. W takim razie, skoro mamy już wszystko omówione, ja sobie zestaw otworzę i razem zobaczymy, co tam w środku znajdziemy. No i niestety otwierania wypadły na lewą rękę, trochę mi to jest niewygodne, ale myślę, że jakoś sobie z tym poradzę, tak czy siak. Ok, mamy otwarte, no to sypiemy. Sporo się tego wysypało, ale spróbujmy się dokopać do instrukcji. Mamy naszą instrukcję, o kurczę, zapakowana. Ciekawe, czy uda mi się to sprytnie otworzyć. Udało się. Mamy naszą instrukcję i zajrzyjmy do środka. No tak, mamy tutaj sporo informacji do poczytania. Troszeczkę historii astronautów. O właśnie. Patrzcie, ile tutaj kolorów tych astronautów. Oczywiście logo Space. Tutaj mamy parę słów od zespołu projektowego, tak. Jaki fajny cosplay nawet się tutaj znalazł. I informacja o ilości woreczków. Jest ich tutaj 8. Dalej już jest, zaczynamy z budowaniem. To jeszcze zobaczmy sobie tutaj od końca budowy mamy 158 kroków instrukcji. Na ostatnich raz, dwa, w zasadzie trzech stronach mamy wykaz części. No tak więc całkiem sporo budowania będzie. Bardzo ładnie jest to wydane. Podoba mi się, że mamy tutaj jakby powierzchnię planety i reszta to już jest właśnie kawałek przestrzeni kosmicznej. Bardzo ładnie to wygląda. No dobra.
To ja teraz mogę się oddać budowaniu i słyszymy się już, jak będzie to wszystko gotowe. Zanim obejrzymy sobie już złożony zestaw, mam tutaj takie małe ogłoszenie, bo oczywiście na początku wspomniałem, że mamy tutaj bardzo dużo elementów. I żeby ktoś się po prostu nie zawiódł, to trzeba tutaj zwrócić uwagę, że jest też sporo klocków technicznych i w zasadzie pierwszy woreczek to są głównie klocki techniczne, stąd prawdopodobnie też liczba tych elementów jest taka duża ze względu na techniczne piny i tym podobne. No dobra, a teraz to już możemy spokojnie przejść do recenzji. A tą zaczniemy od zapoznania się z naszymi astronautami. I tak jak mówiłem, mamy ich tutaj czterech w dwóch kolorach, czerwonym i białym. Oni wszyscy są bardzo podobni, mamy butle tlenowe, napis tutaj, napis nadruk Space oraz kaski. Kaski są troszeczkę zmienione od tych oryginalnych, są wzmocnione tutaj na brodzie. Główki są bardzo oryginalne, jeszcze tego dawnego typu. Prosty uśmiech, bardzo, bardzo nostalgicznie to wygląda. Figurki są też cztery z tego względu, że to jest oczywiście nawiązanie do oryginału. Poza figurkami mamy tutaj również dwie inne dodatkowe małe budowle. Pierwszą z nich jest kawiarka. No nie, a tak naprawdę to nie jest kawiarka. Jest to droid, również z serii Space, natomiast on się pojawił troszeczkę później niż zestaw, do którego tutaj nawiązujemy. Śmiałem się, że to jest kawiarka, bo trzyma po prostu dwa kubki, natomiast jest to nasz kosmiczny droid. No i ostatnie to już zostało tutaj taki pojazd kosmiczny, no taki łazik bym powiedział księżycowy, chociaż niekoniecznie na księżycu nasi odkrywcy muszą lądować. Możemy tutaj sobie naszego astronautę wsadzić. On się tutaj nawet jakoś mieści z tą swoją butlą tlenową. Jedyne co, no to jest troszeczkę przechylony do przodu. Teraz możemy się spokojnie skupić na naszym statku kosmicznym. I cóż, pierwsze co, to kolorystyka. Kolorystyka zachowuje oryginalną, przy czym ten szary w grę nie wchodzi. Cała reszta były to kolory już w tamtym czasie dostępne i jest to zapisane w instrukcji. Kolejna rzecz, nadruki, które tutaj widzicie, tak, to są nadruki. Mamy dwa, jeden to jest napis LL928 na brzegu, on jest po dwóch stronach i z przodu logo Space. Oryginalny statek miał również naklejkę, akurat naklejkę strzałki. W tym przypadku jest to zbudowane z klocków i czy nie jest to ciekawe?
A cały statek jest pełen takich ciekawostek, bo cały ten skos jest również wykonany przy pomocy ciekawej techniki budowania i tak samo z płyty tych skrzydeł również są ciekawie wykonane. W oryginale były to po prostu zwykłe plejty. Tak więc imponujące, jak ktoś to wymyślił. Na uwagę myślę również zasługują tutaj nóżki, które są schowane z tyłu. No one się w moim przypadku troszeczkę poskładały i myślę, że jest to też troszeczkę, no może nie minus, ale troszkę go przesuwałem wcześniej i mi się udało parę przez przypadek złożyć. Czyli one są takie może nie do końca, ale myślę, że wystawowo to spiszą się genialnie. Sama maszyna oczywiście składa się z kilku podstawowych elementów, czyli mamy tutaj kształt naszych skrzydeł. Są silniki, silniki oczywiście mamy aż cztery. Dwa są na skrzydłach i dwa schowane o tutaj z tyłu. Wszystkie z takim ładnym, czerwonym, transparentnym dyskiem schowane, czyli imitują tutaj wylot ciepłego powietrza. Przy czym z tych silników, które są na skrzydłach, możemy sobie zrobić takie, no cóż, ścigacze. Nawiązując do Star Warsów, myślę, że możemy nazwać to ścigaczami, na których nasi astronauci mogą się poruszać po planecie, którą właśnie w tym momencie eksplorują. Kolejnymi dużymi elementami są tutaj nasza kabina. W zasadzie kabina jest podwójna, bo mamy tutaj aż dwie szybki. Bardzo dużo miejsca, ale do kabiny zajrzymy sobie później. Jedyne co, to mogę tutaj ponarzekać, że dlaczego LEGO nie zabezpiecza lepiej tych szybek. Obydwie moje mają rysy. No, nie jest to najlepsze i nie najlepiej świadczy. Kolejne elementy to mamy tutaj oczywiście z tyłu to wielkie skrzydło, które zapewnia sterowność i tutaj oczywiście się to otwiera. Ta część się otwiera i mamy tutaj rampę, która się również rozkłada. O, trzeba troszeczkę podnieść i jak widzicie, tutaj się rampa podnosi, opada.
Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, no to jest kolorystyka, ale kolorystyka oświetlenia, bo tak jak widzicie, tutaj mamy czerwone lampki, tam już mamy zielone. I ogólnie jest to błędne z ogólnie przyjętą konwencją, natomiast oryginalny zestaw również tą kolorystykę miał tak zrobioną, totalnie na opak. Czerwony z przodu, zielony z tyłu, gdzie konwencja mówi, że zielony jest na prawej stronie, a czerwony na lewej. Pora zajrzeć do kokpitu, a tutaj dzieje się całkiem sporo. Spójrzcie, raz, dwa, trzy, cztery płytki z nadrukami. Te dwie są szczególnie ciekawe, ponieważ tutaj mamy obrys całego naszego statku, a tu na monitorze mamy napis z numerem oryginalnego setu, czyli 497. Kolejną ciekawostką jest również to, że oryginalny set miał tylko jedną kierownicę w środku. Tutaj mamy dwie, czyli dwóch pilotów może za sterami zasiadać. Przenosimy się do tylnej części kabiny i co tutaj widzimy? Są dwa łóżka i co ciekawe, mamy tutaj kolejne kafelki z nadrukami. Tu są dwa, tam dalej będzie ich jeszcze więcej. Łóżka też są bardzo ciekawe, bo umożliwiają naszym astronautom położyć się w nich bez ściągania butli tlenowych. Stąd też właśnie takie wycięcie w środku materaca. No dobrze, obróćmy sobie to troszeczkę w tą stronę i tak jak widzicie, mamy tutaj kolejne nadruki, jakiś tam schowek. No i bardzo ciekawa rzecz, która jest po tej stronie, ale to zajrzymy sobie już od strony luku. I właśnie od strony luku załadunkowego dzieją się rzeczy ciekawe. Po pierwsze, mamy tutaj hermetyczne, przesuwne drzwi do przedziału. Kolejne to jest oczywiście rampa, o której już wspomniałem, natomiast nie pokazałem, jak ona fajnie działa. A więc wysuwamy sobie rampę, wjeżdżamy sobie naszym łazikiem tutaj do środka. Warto go przytrzymać. Rampa się zamyka, ciach i łazik już jest zablokowany. Genialne, proste, ale genialne. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze dwa narzędzia, które troszkę może będzie ciężko Wam przyuważyć, ale po lewej jest klucz francuski, po prawej jest krótkofalówka. Jest to kolejne nawiązanie do oryginału, bo są to dwa narzędzia, które w oryginale były zawarte. A skoro tymi narzędziami sobie tą recenzję zamkniemy, to jeszcze warto wspomnieć, że mamy tutaj dwa schowki na bokach.
Po tej stronie mamy dwa, no nie pistolety, zakładam, że są to jakieś latarki z czerwonym i zielonym klockiem. Po drugiej stronie znajdziemy dodatkową czarną butlę tlenową. Nasi mali astronauci są już gotowi do odlotu, więc krótko tylko podsumuję. I powiem tak, jest fajnie, naprawdę ciekawie, techniki, kolory, no i oczywiście nawiązanie do setu historycznego. Dawajcie znać w komentarzach, jakie są wasze odczucia, czy wy ten set już posiadacie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!